Witam Was serdecznie w kolejnym materiale z serii New Releases na Amazon i dzisiaj będziemy omawiali sobie produkty, które to sprzedają się już mimo tego, że ich czas życia na Amazonie wynosi około trzydziestu dni. Więc są to bardzo młode produkty, ale produkty, które już załapały uwagę klientów i się dobrze sprzedają, ponieważ te produkty, które będziemy dzisiaj omawiali, również tak jak ostatnio mają rankingi B S R poniżej stu tysięcy, a dzisiaj skupimy się na kolorowankach w większości przypadków. Żeby nie przedłużać, przechodzimy do pierwszego produktu, który dla Was wyłoniłem, a jest to Happy Easter Coloring Book for Adult i tutaj mm, ta kolorowanka mi się spodobała z tego względu, że jest ona nieco inna niż wszystkie, mm, które możemy spotkać na Amazonie w kontekście właśnie Wielkanocy, dlatego że ona jest zrobiona tutaj tak bardzo elegancko. Czarny kolor i złoty kolor tutaj przywołują nam właśnie takie poczucie elegancji i jest to też ujęte w podtytule. Jest to Elegant Adult Coloring Book for Easter Celebration. Kolorowanka jak kolorowanka, natomiast okładka tutaj mocno się na pewno wyróżnia na tle pozostałych kolorowanek dla dorosłych właśnie w tematyce świąt. Tutaj mamy potwierdzenie to w pozycji B S R, dlatego że to jest trzydzieści cztery tysiące około. Kolorowanka ma dziewięćdziesiąt cztery strony, jest poprzedzielana stronami, które powodują to, że nie przebija się kolor po prostu na drugą stronę, dlatego tych stron jest dziewięćdziesiąt cztery, w rzeczywistości mamy czterdzieści pięć różnych tutaj designów do pokolorowania. Produkt kolejny, Silhouettes Animal One Color Coloring Book. Tutaj znowu kolorowanka, mm, która fajnie wyróżnia się wśród innych. Ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić taką One Color Coloring Book. Jak to wygląda wewnątrz? Mamy tutaj zwierzęta różnego rodzaju. O, z tyłu okładki widać, jak to dokładnie wygląda. Czyli jest tutaj lis i jednym kolorem takiego lisa kolorujemy. Mamy tutaj jakiegoś psa i tak samo jednym kolorem to jest pokolorowane. dwadzieścia pięć takich zwierząt mamy tutaj do pokolorowania. Zajmuje to pozycję B S R dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Więc bardzo fajny pomysł na kolorowankę. Kolejna kolorowanka The Ultimate Adult Coloring Book. dziesięć dolarów aż kosztuje ta kolorowanka. Bardzo fajna okładka rzucająca się w oczy. Też bardzo fajnie zrobiony środek. Jest wiele takich różnych dodatków do tej kolorowanki poprzedzających cały content główny, czyli poprzedzających tą kolorowankę. Mamy też link do Instagrama bodajże. I sama kolorowanka też jest zrobiona bardzo ciekawie. Jest to kolorowanka na pewno dla dorosłych i zawiera wiele elementów różnych. Bardzo fajnie zrobiony produkt. A plus content również wygląda rewelacyjnie.
Ranking B S R to jest tylko sto tysięcy, natomiast to ma trzysta cztery strony, dlatego też taka cena. Kolorowanka na pewno z dużym potencjałem na lepszy B S R w przyszłości. Następny produkt Blossom Adult Coloring Book, czyli znowu kolorowanka dla dorosłych, w tym przypadku z motywem tutaj różnych roślin. Ta kolorowanka też zajmuje dobry ranking B S R, bo to jest dwanaście tysięcy trzysta osiemdziesiąta pozycja. Wydana piętnastego marca tego roku, czyli dwa tygodnie temu. Kolejny produkt Ramadan Coloring Book, czyli święto islamistów, dwadzieścia cztery tysiące ranking B S R. Jest to kolorowanka po prostu związana z tym wydarzeniem. Prosta, zwykła kolorowanka. Następny produkt Ramadan Coloring Book również, natomiast trochę inna, inny rozmiar tej, tej książeczki, to jest już w kwadratowym formacie. Mamy tutaj osiem dwadzieścia pięć na osiem dwadzieścia pięć i pozycję B S R dwadzieścia tysięcy sto czterdzieści cztery, tylko dwadzieścia pięć stron, wydana również około dwóch tygodni temu i zajmuje bardzo, bardzo dobrą pozycję. Kolejny produkt Kindergarten Math Workbook i tutaj jest produkt dla dzieci w wieku pięć siedem lat, dla pierwszej klasy. Co tutaj się zawiera wewnątrz, to jest Practice Number, czyli tutaj po śladzie sobie piszemy cyferki, dodawanie, odejmowanie, mierzenie, kształty, czas i pieniądze. Mamy tutaj pozycję B S R czternaście tysięcy, bardzo dobra. Fajnie A plus content zrobiony, wewnątrz ten produkt przedstawia się następująco. Jest to bardzo też obszerny produkt, zrobiony ciekawie, zawierający wiele aktywności. Tutaj jak widzimy mamy właśnie to pisanie numerów, cyfr. Tutaj już mamy, co tutaj mamy? Discover. Aha, ok, czyli liczenie tych, tych postaci tutaj w zależności od tego, ile ich tutaj jest, taka jest obok cyfra. Tutaj mamy count the number of fruit on each row. Ok, czyli trzeba policzyć po prostu i połączyć z odpowiednią cyfrą, więc wiele takich różnych aktywności dla dzieci. Bardzo fajna, ciekawa okładka. Możemy sobie zobaczyć tego autora, czy on tutaj stworzył serię takich produktów. Podejrzewam, że tak. Tak, jak widzicie, mamy tutaj różne produkty do różnych grup docelowych nawet, ale jest bardzo spójna seria zrobiona, chociaż z tych czterech produktów reszta również jest powiązana z książkami edukacyjnymi dla dzieci, więc bardzo fajna seria, polecam się tutaj wzorować. Kolejny produkt Homeschool Lesson Planning Minimalist Notebook i to jest bardzo prosty produkt. Zobaczcie, jaka tu jest cena tego produktu, jest osiemnaście dolarów. On się sprzedaje bardzo dobrze, bo jest ranking B S R pięćdziesiąt osiem tysięcy, ma dwieście sześćdziesiąt stron, ale te strony nie wymagają tutaj nie wiadomo jakiej pracy, bo jak widzicie, to są strony po prostu w kratkę. Strony w kratkę, na końcu jest jakiś kalendarz do wypełnienia własnoręcznego, dwie, trzy strony poprzedzające ten cały, można by tak to nazwać, content główny, czyli produkt no content tak naprawdę i koszt, koszt tego produktu osiemnaście dolarów, to jest około stu złotych, moi drodzy, No może przesadzam, poniżej stu złotych, ale jest bardzo, bardzo drogi, a sprzedaje się bardzo, bardzo dobrze. Więc to też może być dla Was indykacja do tego, że tutaj cena na Amazonie nie zawsze jest tym czynnikiem decydującym o zakupie. Vintage Tattoo Design Coloring Book for Adults, czyli kolorowanka z motywami różnych tatuaży właśnie do pokolorowania. Fajnie, przemyślanie zrobiony produkt, z tyłu okładki też fajnie zagospodarowany, osiem dolarów kosztuje. Mamy A plus Content i pozycję B S R siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem. Rewelacyjna pozycja B S R. Kolejny produkt Cute Critters Coloring Book i ta książka również sprzedaje się bardzo dobrze. cztery dolary tylko kosztuje. Co ona zawiera w środku, jaki tu jest motyw tej kolorowanki? To są właśnie takie słodkie zwierzątka. Tu mamy jakiegoś jelonka, sowę, nie wiem co to jest, jakiś miś, lis, tu jednorożec bodajże, czy jakaś hybryda jednorożca z delfinem, tutaj jakiś myszoskoczek, jeżyk i tak dalej, słoń, więc takie słodkie zwierzątka, też coś innego niż wszystko. Pozycja B S R cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Jak możecie zobaczyć, mimo tak wysokiej pozycji B S R, ten produkt nie ma nawet jednego bestsellera. To wynika po prostu z tego, że jest w bardzo konkurencyjnych kategoriach umieszczony. Nie zawsze produkty o wysokich B S R to są bestsellery. Pamiętajcie o tym, o niskich B S R. Przewrotnie rzecz ujmując. Więc taka kolorowanka znów może być dla Was inspiracją. Następna kolorowanka Mom's Coloring Book for Stress Relief, czyli kolorowanka też dla dorosłych, kolorowanka przeznaczona, stargetowana do mam właśnie i produkt prosty, produkt, który opiera się o motyw właśnie jakichś wazonów, kwiatów, tego typu rzeczy. Tutaj z tyłu możemy sobie podejrzeć troszkę więcej. Na pewno jest to kolorowanka dla dorosłych, nie dla dzieci. A plus zrobiony, jedenaście tysięcy sto pięćdziesiąt sześć pozycja B S R. Kolejny produkt Creative Heaven Village Charm Coloring Book. Znowu kolorowanka oparta o motywie wioski. Ja pokazywałem Wam te produkty tego autora w odcinku na YouTubie, gdzie omawialiśmy sobie przykłady różnych serii. Jest to rewelacyjny autor i produkty robi również bardzo, bardzo ciekawe. Na pewno są one skomplikowane, są to kolorowanki dla dorosłych, wieloelementowe, bardzo złożone i sprzedają się bardzo dobrze też, bo tu jest dziewiętnaście tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt cztery strony. Polecam Wam zajrzeć sobie na stronę tego autora, Teresa Goodrich. Ok, Color by Number for Adults Spring Patterns Black Background, czyli znowu jakieś kolorowanie związane z wiosną, z czarnym tutaj tłem, jak mamy tutaj to podkreślone, kolorowanie po numerach, czyli numer pierwszy black odpowiada kolorowi czarnemu, grey szary, brown brązowy odpowiadają odpowiednio dwójce i czwórce i tak należy pokolorować te obrazki. Też widzicie rzadko spotykane produkty, jeśli chodzi o kolorowanki na Amazonie w tej właśnie formie, więc jest to też jakiś pomysł na wyróżnienie. Sprzedaje się bardzo dobrze, dwadzieścia sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć. Zresztą powtarzam, że sprzedają się bardzo dobrze, bo się sprzedają bardzo dobrze, ale to są wszystkie produkty z rankingami poniżej stu tysięcy, więc każdy z nich sprzedaje się bardzo dobrze. Doodle Smash Coloring Book Flowers and Stripes sześć dziewięćdziesiąt pięć, New Release, znowu patterny, yy, jakieś kwiatki, rośliny, yy, i tego typu rzeczy. Również wieloelementowa kolorowanka przeznaczona dla osób dorosłych, tutaj ranking dwadzieścia sześć tysięcy. Yy, I produkt kolejny Koi Fish Coloring Book Original Art of Eliza Fasulo. Yy, oczywiście to jest nazwa tego autora. Mamy yy, motyw oparty o jedną rybę, yy, tutaj w różnych oczywiście yy, ułożeniach, w różnych konfiguracjach ta rybka występuje. Kolorowanka stargetowana do, do osób starszych, na pewno do, do osób dorosłych i oparta o jeden motyw, co jest bardzo ważne, tym właśnie ten autor się wyróżnił. I tutaj też mamy ranking B S R dwadzieścia siedem tysięcy osiemset, czyli wysoki ranking B S R, dobra sprzedaż, natomiast pozycja w kategoriach zajmuje ponad setną w każdej z tych trzech, więc tutaj ta książka, pozycja, ta książka do bestsellera ma bardzo daleko, ale sprzedaje się bardzo dobrze, więc nie wiążcie nigdy pozycji B S R z bestsellerem, bo to zależy od konkurencyjności kategorii. Kolejna książka Inspirational Affirmations Adult Coloring Book, znowu kolorowanka dla dorosłych, kolorowanka z różnymi afirmacjami do pokolorowania. Jak tutaj widzicie w środku afirmacja dookoła pattern i to jest produkt, który zajmuje pozycję B S R numer trzydzieści tysięcy osiemset czterdzieści cztery. Następna kolorowanka Kawaii Steampunk Coloring Book. Znowu produkt bardzo wyróżniający się na tle innych. Zobaczcie, jak to wygląda sobie w środku. Mamy poprzedzające strony content, mamy Q R code, color test page, nawet dwa i bardzo taka złożona kolorowanka. Jak widzimy tutaj na tylnej okładce, tak wyglądają postaci do pokolorowania we wnętrzu. Bardzo niska cena, bardzo fajny A plus i pozycja około trzydziestu tysięcy B S R, czyli też bardzo, bardzo dobra. Produkt ostatni na dziś to jest fifty Healing Scriptures Adult Coloring Book. Pozycja B S R, od tego zacznijmy, to jest czterdzieści sześć tysięcy i mamy kolorowankę również dla dorosłych.
Widzimy jakiś tutaj cytat z Biblii. The Lord my God will be with me, czyli kolorowanka taka bardzo, bardzo chrześcijańska, katolicka, więc dla osób dorosłych, dla osób starszych. Tutaj mamy, widzicie, bardzo fajny przykład tego, jak można wykorzystać jednak tą czarną stronę, czy tą pustą stronę, którą zostawiamy, aby podczas kolorowania nie przebijał kolor na drugą stronę. Tutaj są cytaty po prostu z Biblii, więc nie zawsze to musi być tylko czarna strona. Mamy tutaj jeszcze lekko, lekko przyciemnione tło w postaci jakiegoś patternu właśnie i tak to można też zrobić. Dziękuję Wam serdecznie, moi drodzy, mam nadzieję, że zaczerpnęliście nieco inspiracji. Dzisiaj przeważały zdecydowanie kolorowanki, ale akurat w takiej kategorii się dzisiaj poruszałem. Życzę Wam udanej, spokojnej niedzieli. Trzymajcie się, na razie, pa pa.